A wszystkim czuwa nasza supermenedżerka Kamila Slowinska, którą serdecznie pozdrawiamy, także, <laughs> także ten komfort stwarza, że nie mamy takich sytuacji.
Się coś działo, to ambulans jest podstawiony pod scenę. Nie. Znaczy, oczywiście, że mimo że to jest to oczywiście pełna koncentracja na scenie i, i to jest show, i to jest jakiś tam proces, w którym się jest e, i, i, i myśli się głównie o tym, żeby e, ten performance był jak najlepszy, to jednak e, są takie momenty, kiedy gdzieś tam te myśli uciekają, prawda? I gdzie indziej zupełnie. E, ale ja najczęściej mam takie momenty, kiedy po prostu mm, zatrzymuję się i wtedy rzeczywiście tekst może z głowy wypaść. Zdarza mi się to, chociaż na szczęście rzadko, ale się zdarza. Ale to są takie momenty, kiedy myślę sobie, wow, jak pięknie, ale jestem szczęśliwa. Tyle fanów, tyle ludzi. To są takie chwile, które po prostu zapisują się nie tylko na kartach pamię- y, historii, tylko właśnie również w umyśle i w sercu. I to jest, y, to jest fajne, że są momenty, kiedy myśli się o tym, że w tym momencie się to chłonie, tak? Człowiek sobie to uświadamia i to jest piękne.
Czy wy macie jakieś rytuały koncertowe, przedkoncertowe?
Wszystko z panią menedżer.
Paweł się rozśpiewuje, <laughs> a ja przygotowuję coś innego.
Znaczy nie, raczej, raczej nie, ja sobie, ja sobie nie przypominam żadnych rytuałów. <laughs> Natomiast myślę, że mam, mamy świetny skład, świetny team, który, który jest prawdziwy, który wie, po co wychodzi na scenę, który, który cholernie, cholernie jest spójny ze sobą i są to znakomici muzycy.
Drzemka, drzemka.
Także to daje potem tą wielką siłę.
I przybijamy sobie piątkę przed wyjściem na scenę, jest żółwik, piątka, patrzymy sobie w oczy, mówimy sobie okej. Wiadomo wtedy, że to jest takie zespolenie i integracja i czujemy wspólną siłę, wiemy, po co tu jesteśmy, wiemy, ile mamy z siebie dać. No i robimy to po prostu, bo, bo, bo to jest nasz cel i, i po prostu kochamy to, co robimy. Ja oczywiście rozśpiewuję się, zawsze musi być jakaś drzemka. To jest bardzo ważne, żeby jednak być wypoczętym, bo musimy z siebie zawsze dać dużo energii.
No, nasza menedżerka ma taki gwizdek i pada sygnał i wszyscy są gotowi.
Trening, tak. Dookoła sceny dziesięć okrążeń. <laughs>
Koncerty już toczą się, jeżeli chodzi o trasę Double Soul. To powiedzcie teraz te najbliższe plany duże koncertowe, bo wiem, że też koncert w Łodzi w Wytwórni to jest trzydziestego września.
trzydziestego września zapraszamy serdecznie. To jest skąd, to rozpoczynamy serię koncertów biletowanych. E, wszystkie szczegóły oczywiście na naszym Facebooku. Jeśli mielibyście ochotę też zawitać do innego miasta, to też zapraszamy serdecznie.
Teraz w klubie Wytwórnia na Łąkowej ten koncert, około dwudziestu muzyków na scenie i głównie utwory z płyty Double Soul, ale też nasze największe hity w nowych aranżacjach.
Dokładnie.
Klub Wytwórnia tutaj trochę zareklamujemy, bo jeżeli Państwo chcieliby się wybrać na koncert i posłuchać naprawdę dobrej, dobrego dźwięku, to to jest najlepsze miejsce, prawda? Albo jedno z najlepszych miejsc w ogóle, może nawet w Polsce, prawda?
Świetna akustyka, tak, świetna akustyka, świetne klimaty.
Także to jest świetne miejsce, żeby posłuchać, żeby posłuchać muzyki.
Zapraszamy.
Jeżeli chodzi o to, co już macie w planach na przyszłość, to jak to wygląda w waszym przypadku?
Przyniosłem ze sobą kolejną płytę, ale <laughs> tak, nagrałem.
Już masz nagraną.
Nie, ale przede, przede wszystkim bardzo dużo programów telewizyjnych. Ostatnio nagrywamy, nagraliśmy chyba sześć odcinków do jak, Jaka to melodia. Eee, oczywiście bardzo dużo koncertów, też propozycje wyjazdowe, w tym Stany, eee, ale głównie teraz koncentrujemy się na promocji płyt Double Soul i, i koncertach też akustycznych.
Czy na, czy na tych koncertach będzie można kupić taką czapkę? Czy to jest jedno, jeden egzemplarz?
Właśnie o,
Możemy to, że tak powiem, ten pomysł wdrożyć. Możemy.
właśnie o tym pomyślałem i chyba będzie można.
Dobra podpowiedź.
Nie wiem, czy jakiś procent z tego, z tego pomysłu do mnie trafi.
Ja, ja, przede, ja przede wszystkim chciałem, chciałem Państwa,
Pojedziesz z nami, dogadamy się.
Pani menadżer się od, pani menadżer się odwraca, ale dobrze.
ja przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim, wszystkim, którzy tu jesteście, a i też naszym przyjaciołom, którzy, których widzę, się ukrywają gdzieś tam, ale ja was doskonale widzę.
Czujna, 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 czujność.
Także witam serdecznie, dziękuję, że jesteście z nami cały czas i przez te dwadzieścia lat. To nam daje wielką, wielką siłę i poczucie dużej wartości.
To prawie na sam koniec chciałem was jeszcze zapytać na poważnie teraz, żebyście powiedzieli o mm, takich najlepszych i może najtrudniejszych chwilach y, z okazji tego dwudziestolecia w zespole. Dla was, jakie to były momenty, przełomowe momenty?
Dla mnie przełomowym momentem było po prostu e, no, wejście do zespołu. E, ten pierwszy moment, kiedy musiałam się zmierzyć z rzeczywistością, czyli wejść do tego świata, do świata show biznesu. Na początku nie wiedziałam, co się dzieje po prostu. Bardzo o tym marzyłam i, i bardzo chciałam śpiewać. E, no i te początki były trudne, musiałam się w tym odnaleźć, ale przyznam szczerze, że e, od początku połączyła nas wszystkich taka przyjaźń i to zaufanie dosyć szybko zostało zbudowane między nami. Od początku byliśmy takimi bratnimi duszami. Cały zespół jest niesamowity, wszyscy bardzo się angażują i, i od, począ- od początku bardzo się wspieraliśmy, więc, więc to po prostu się udało. Nie mo- myślę, że nie mogło się nie udać. Ja bardzo wierzę w przeznaczenie i myślę, że ta droga, ta muzyczna droga moja chyba była mi pisana i wierzę po prostu, że wszystko w gwiazdach gdzieś tam jest, jest zapisane.
Ja, ja może Państwu zdradzę, jak to się stało, że, że Dominika. E, mieliśmy mnóstwo zgłoszeń z całego świata, z Australii, ze Stanów. E, właściwie są takie zdjęcia, gdzie widać mi tylko głowę jedną z tych demówek. E, e, Natomiast Dominika zaśpiewała jeden utwór na takiej płycie i to był utwór Marka Grechuty Ocalić od zapomnienia. I pamiętam, jak z Kamilą, menedżerką, siedzieliśmy w samochodzie, słuchaliśmy tego i poleciały łzy i, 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 i już czuliśmy, że, że, to, że to będzie to. I oczywiście potem już w finale Dominika potwierdziła, śpiewając Walk Away Christinie Aguilery. I stało się.
Paweł, trochę uciekłeś od tego pytania o te najlepsze i może i jeszcze.
Jeszcze, bo jeszcze najlepsze momenty, znaczy w ogóle, znaczy one, te, te, o, <laughs> właściwie zaczęliśmy od tych trudnych, ale one też były fajne. <laughs> Te najlepsze momenty. No najlepsze momenty, było ich mnóstwo, było ich mnóstwo. Ja myślę, że e, cały czas one nas dotykają. To są właśnie te wszystkie chwile, kiedy wydajemy płyty, kiedy wychodzimy na scenę, kiedy gramy y, y, festiwale, y, nagrywamy teledyski.
Ale to, przepraszam, że ci przerwę, to chyba też może być tak, że podczas jakiegoś koncertu grasz jakiś utwór i myślisz sobie właśnie, to jest ten moment. Zdarza się tak pewnie często.
Oczywiście, że tak, bo to jest pasja, więc nie traktuję tego, Paweł tak samo tego tak nie traktuje, jako po prostu przychodzimy do pracy, no i jest praca do zrobienia. To nie jest tak, to jest tak, że po prostu e, cały czas się inspirujemy czymś i, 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 i jesteśmy szczęśliwi każdego dnia, że mamy tych fanów, mamy dla kogo grać, wychodzić na scenę, nagrywać płyty. To jest dla nas największa wartość. Reszta niech się dzieje co chce, ale ludzie są najważniejsi. O tym myślę, że ten, kto o tym pamięta, kto jest mądry, bo w tej branży jest ciężko, to nie jest łatwy świat. Ale myślę, że ten, kto o tym pamięta, ma szansę przetrwać wiele, wiele lat na rynku i, i być dla ludzi wiarygodnym, dla odbiorców. Ja myślę, że to jest bardzo ważne, żeby być sobą po prostu.
Też nie wiem, czy Państwo wiecie, że to, że my wychodzimy na, na koncert, na, na scenę i mamy ten duży komfort, nad tym czuwa około dwudziestu osób, począwszy od, od, od naszych kierowców, którzy nas muszą dowieźć całych i zdrowych na koncerty, a wiecie, jak się jeździ po drogach polskich. Już trochę lepiej, ale jeszcze szalenie. Także dziękuję Maćkowi, Tomkowi, w, w akustykom naszym, no, w, przede wszystkim Kamili Sowińskiej, która dba o ten komfort i, i potem my wchodzimy na scenę i dajemy tą, to coś, co potem ludzie chwytają i spotykają się te energie w czasie koncertu i dlatego warto.
Po prostu wsparcie jest bardzo ważne. Wsparcie, wzajemne zaufanie. No i ta grupa ludzi, o której powiedział Paweł, ta grupa ludzi, bez której my artyści też byśmy nie, <clears throat> nie, nie funkcjonowali tak dobrze, jak funkcjonujemy. Więc w ogóle dzisiaj jesteśmy bardzo wzruszeni i chciałam podziękować, że przyszliście.
Ja nie będę wymieniał, ja nie będę wymieniał z nazwiska naszych przyjaciół, ale wie, wiecie, o kim mówię.
<laughs> Wiecie, kim jesteście?
Kiedy, kiedy was słucham, to mam takie wrażenie, że jesteście w takim po prostu fajnym momencie życia i, i kariery.
Wysyłamy wam dobrą energię.
To jest, to się, to, ja, my, ja myślę, że to się cały czas dzieje, ponieważ y, ja myślę, że widz y, doskonale potrafi odróżnić y,
Myślę, że tak.
Czy coś jest prawdziwe, czy coś jest udawane, czy wychodzi się tylko dla pieniędzy i właściwie patrzy się na zegarek, czy ta muzyka jest prawdziwa i doskonale widownia to odbiera. I jeżeli po prostu jest to prawdziwe, to dochodzi do niesamowitych koncertów. I u nas każdy koncert jest magiczny, mnóstwo ludzi, kilka tysięcy ludzi, naście tysięcy ludzi, a ostatni koncert w, w telewizyjny na festiwalu w Sopocie potwierdził to, że było magicznie i jest w tym sens.
trzydziestego września, proszę Państwa, koncert w Łodzi w klubie Wytwórnia. Dzisiaj premiera płyty i to też w Łodzi, Double Soul. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania, to prosimy bardzo. Proszę się nie krępować.
dwadzieścia lat. Ja już od razu mówię, gratulacje. Ale mam pytanie odnośnie całego składu przez te dwadzieścia lat.